Witam, to jest moje nowo założone akwarium. Jest to akwarium górne o pojemności stu czterdziestu litrów, kostka około sześćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów. Na razie dojrzewa woda, także w tej chwili jeszcze się klaruje, dopiero druga doba od napełnienia, także jeszcze sporo unosi się tam różnego rodzaju cząsteczek z podłoża. Jest to akwarium z systemem filtrującym typu S A M P. Tutaj widzimy komin z, z układem przelewu oraz grzebień, poprzez który wpływa woda do komina. Natomiast tutaj tymi rurkami następuje powrót oraz to cieńszą e, wylanie wody pompowanej z dołu e, z powrotem do zbiornika. Tutaj jest końcówka, e, którą woda wraca do zbiornika. Natomiast trzecia rura jest to tak zwana rewizja, czyli przelew w przypadku przytkania czegoś, problemu z powrotem wody, to żeby nie zalało, to powrót nastąpi wody z powrotem do dołu właśnie tym przelewem. Tutaj mamy kamienie, tak zwana smoczy kamień. Dość ciekawie to wygląda, bardzo porowaty. Wiem, że na pewno mam też źle posadzone anubisy. Nie, nie wiedziałem akurat co to jest, no ale zobaczymy. Nie jest to bardzo głęboko posadzone, może potem trochę się rozwinie, to posadzimy to na korzeniu. Akwarium będzie przeznaczone na ławicę, neonek oraz gupiki. W planach przy tej pojemności jest posiadanie około pięćdziesięciu do stu rybek. No i naturalnie myślę gdzieś może dziesięć dwadzieścia krewetek, bo podobają mi się krewetki czerwone Neocaridina. A tak wygląda S A M P, czyli system filtracji wody. Mamy tutaj pierwszy zbiornik, czyli zbiornik osadowy, którego, do którego przelewa się woda z górnego zbiornika. Pierwsza filtracja na gąbce filtracyjnej, żeby jakieś tam zawiesiny z wody się wytrąciły. Naturalnie w gąbce w przyszłości będą żyły bakterie, które będą rozkładały część tej materii organicznej. Na pewno tutaj na dole tak samo znajdzie się gąbka, której w tej chwili nie posiadam, ale za jakiś czas uzupełnię. Środkowy zbiornik to jest ceramika plus dwa dodatkowe wkłady z gąbki oraz włókniny. Mają na celu wyłapanie właśnie różnego rodzaju zawiesin z wody.
Natomiast y, najważniejszy system to jest właśnie bakterie nitry, nitryfikacyjne, które mają y, się rozmnożyć tutaj w tej ceramice. Y, bakterie są, zostały już zapuszczone. Nie wiem akurat to będzie y, się sprawdzi, zobaczymy. No a trzeci to już jest y, po prostu naczynie, y, w którym znajduje się pompa obiegowa. Pompa o mocy czterdziestu trzech watów. Wydajność, z tego co pamiętam, coś w okolicach chyba trzech tysięcy litrów na godzinę. Pompa jest trochę przydławiona, żeby nie wywoływać zbyt intensywnego ruchu wody w akwarium. Jak na razie to, to się sprawdza. W przypadku, gdy nastąpi brak energii elektrycznej i pompa przestanie wypompowywać wodę z sampa, naturalnie sump pełni wtedy też tak samo rolę zbiornika retencyjnego. I w tym wypadku poziom wody mniej więcej dojdzie do tego punktu zaznaczonego i tyle powinno być wody uzupełnionej w sampie. Wodę uzupełniamy w momencie, gdy pompa nie pracuje. Nie można wlać więcej wody, bo w momencie, gdy zabraknie prądu, poziom wzrośnie i może się przelać. To jest bardzo ważne. Wodę uzupełniałem przy wyłączonej pompie. Tutaj mamy kolejną pompkę niewielką. Jest ona w tej chwili uruchomiona, żeby lepiej to wodę wyklarować. Normalnie ona nie będzie używana, chyba że jako no, pompka zastępcza na, na chwilę obecną chodzi. Oświetlenie. Tutaj mamy zawór regulacyjny wielkości przepływu wody z górnego zbiornika z powrotu, tak żeby woda w kominie nie opadła zbyt mocno. Możemy w ten sposób regulować. Teoretycznie powinienem jeszcze wyżej podnieść wodę w kominie, prawie na równo ze zbiornikiem głównym, ale wtedy ilość wody w zbiorniku na dole by był już naprawdę wysoki. Wolałbym nie ryzykować w razie przelewu czy, czy czegoś w tym rodzaju. Ogrzewanie wody na chwilę obecną następuje samoczynnie i tylko wyłącznie poprzez pracę systemu oświetleniowego. Jest tutaj, zresztą może będzie to widać, w pokrywie górnej diody R G B w ten sposób dobrane, żeby większość widma światła to było światło niebieskie. Ma to na celu zwiększyć możliwość rozwoju roślin.
Będzie to widoczne właśnie po podniesieniu pokrywy. Tutaj mamy płytę, na której znajdują się radiatory oraz zasilacze tego systemu. Nie jest to jeszcze uporządkowane. Na razie jest to, można powiedzieć, w fazie może nie prototypu, ale, ale rozwojowej. Na tym wskaźniku widzimy dwa wskazania. Pierwszy zielony to jest temperatura wody w akwarium. Drugie, drugi to jest temperatura radiatorów systemu naświetlenia. Mamy tutaj pierwszy wentylator, który pracuje cały czas. Dzięki niemu jest możliwość wymiany temperatury w górnej skrzyni, w górnej pokrywie. Natomiast pozostałe wentylatory załączają się po przekroczeniu pewnej nastawionej temperatury. W tym przypadku będzie to w okolicach czterdziestu dwóch do czterdziestu trzech stopni. I właśnie woda nagrzewa się generalnie poprzez wymianę ciepła z powietrzem, które znajduje się w górnej pokrywie. I to całkowicie wystarcza przy tej ilości watów, także temperatura wody jest praktycznie cały czas utrzymywana na tym poziomie. Mimo że akurat w mieszkaniu mam temperaturę w okolicach dwudziestu jeden stopni. Światło świeci się przez około dwanaście godzin. Mam wyłącznik czasowy, który załącza i wyłącza oświetlenie. A tak wyglądają same ledy pod pokrywą. Jest tu trochę diod o kolorze światła niebieskim, zielonym, białym i czerwonym oraz ultrafiolet. Tak wygląda wylewka, którą tutaj widzimy. Poziom wody ustawiony poprzez wylewkę musi być troszeczkę wyżej od poziomu wody w samym akwarium, żeby nie nastąpiło zassanie wody przy wyłączeniu pompy poprzez wylewkę i przelanie zbiornika. To jest bardzo ważne, także sama wylewka musi być troszeczkę powyżej poziomu wody w akwarium. Nie troszeczkę to hałasuje, ale, ale nie jest to tragedia, także tutaj instalacja jest do poprawienia, także w pewnym, po pewnym czasie zostanie to uporządkowane. Tu jak widzimy płyta aluminiowa, na której znajdują się radiatory, ma w tej chwili około czterdziestu stopni, tak mniej więcej by było na tym dodatkowym małym termometrze.
Jak akwarium się rozwinie, zobaczymy dopiero za jakieś trzy cztery tygodnie, kiedy woda dojrzeje. Pewne systemy zostaną poprawione, wszystko wyjdzie, ja tak powiem, w praniu. Być może jeszcze będę kombinował coś tam z roślinami. Jak to będzie wyglądało, czy się korzenią, czy się rozrosną. No i to by było na tyle. Dziękuję za uwagę.